Piękną okładkę polskich hitów.
No chyba, że takie.
piętnaście karta na czasie, ja. Jest git, jest dobrze.
Możemy dojść do pierwszego miejsca.
Skóra, jakiś, jakiś taki mocniejszy look się zrobił.
Tak. No dobra. Baletnicy. Tyłek się ładnie układa, nie marszczy się.
Człowiek się super układa, nie marszczy się. Same sukcesy.
Te buty na scenie.
Taki moment, że...
Jej.
Najbardziej lubię ten moment, czułam się od ciebie i zobacz. Przychodzą do garderoby i mówią mi, że im się podobało. Niesamowite.
Ogromny zaszczyt, że byłam zaproszona. Zaczynamy drugi odcinek live, zapraszam serdecznie.
Dobra, poczekaj. Bardzo proszę, pełna gotowość.
Mam jeszcze raz gdzieś od nowa i zobacz. A ze mną gra się czysto, aj, aj. To ogromny talent.